Naszym gościem Piotr Bucki. Pewnie, pewnie nie trzeba Piotra przedstawiać. Można powiedzieć, że już weteran tej rywalizacji, wielokrotnie nagradzany, jeden z ulubieńców publiczności I Love Marketing. Piotr, jesteśmy po twojej prezentacji.
Tak, kurz opadł.
Kurz opadł, a jak ty się czujesz teraz?
<laughs>
Jak ją oceniasz? I e, tu w kuluarach, jeśli tak można powiedzieć, powiedziałeś, że zawsze jesteś osobą, która dąży do perfekcji i tego, że już byś coś poprawił.
Mm. Wiesz co, to chyba nie chodzi o dążenie do perfekcji, bo już się z tego wyleczyłem, że perfekcjonizm rzeczywiście jest taką ścieżką, która jest taką pochylnią ku, ku nieszczęściu i ku naprawdę to, to, to jest zła droga, żeby starać się być perfekcjonistą czy perfekcjonistką. Ja po prostu mam ciągły niedosyt kolejnych iteracji, czyli że jak zrobię jakiś materiał i go zaprezentuję, a na I Love Marketing zawsze przygotowuję premierowy materiał, no to ten materiał jednak po raz pierwszy robię z publicznością.
Mhm.
E, oczywiście, że ćwiczę go i testuję go, ale po raz pierwszy robię go z publicznością. E, więc dlatego bardzo często mam po tym zejściu tak sobie myślę, okej, dobra, co zażarło, co nie zażarło, co może mogłem lepiej wyjaśnić, co mogłoby być, e, co, co mogłem bardziej skondensować, co może było niepotrzebne, a, bo wtedy po raz pierwszy mam z tym materiałem styczność z publicznością, tak?
Widzisz reakcję.
Gdybym, tak, gdybym, gdybym być może robił tak, że znaczy tego bym nie robił, bo chyba, bo, bo po pierwsze to jest nieregulaminowe, ale gdybym na przykład testował sobie na innych konferencjach ten materiał, to pewnie bym tutaj przyjechał z bardziej wygładzonym materiałem. Tak na przykład robią, robią gwiazdy stand-upu czy, czy, czy gwiazdy estrady w Stanach, kiedy mają na przykład rezydencję w Los Angeles, czy znaczy w Las Vegas, to przed tą rezydencją, czyli przed serią występów, robią testowe tury, gdzie po prostu tam wszystko sprawdzają, robią notatki. I pewnie taki etap pracy byłby dobry. No ja testuję to, ja testuję to z, z, z moją testową widownią, z domownikami, z najwspanialszymi domownikami, którzy też dają mi, dają mi uwagi do prezentacji i to są bardzo cenne i ja już się nauczyłem też tego słuchać i, i zmieniam też to, co ludzie mi mówią, chociaż nie zawsze tak było. Kiedyś byłem bardziej uparty i przekonany o tym, że wiem, a teraz już częściej wiem, że nie wiem. I z tego wynika to, co mówiłem po samej prezentacji, że już wiem, co bym chciał poprawić. Nie z tego, że, że chciałbym, żeby to była perfekcyjna prezentacja, ale że po prostu widzę po reakcjach publiczności, co było okej, co, co może, co było na pewno okej, no bo wiele osób dziękowało mi za sam temat, że go podjąłem.
Mhm.
Mimo że to się wiązało z pewnym ryzykiem, bo to nie był temat stricte marketingowy.
Opowiedz nam o tym temacie, bo odbiorcy tutaj kanału YouTube, na YouTubie Sprawnego Marketingu, nie wszyscy na pewno mieli możliwość oglądania twojej prelekcji, więc jakbyś nam opowiedział treści.
Tak. Tak, ja, ja zdecydowałem się po, opowiedzieć o kompetencji, e, która, jak mocno wierzę, przyda się każdemu marketerowi i każdej marketerce, a mianowicie e, kompetencji e, zarządzania swoim skupieniem, czyli byciem kimś, kto naz- mówiłby o sobie nierozpraszalny, czy też nierozpraszalna. To są oczywiście neologizmy, bo po angielsku nawet brzmią lepiej, indestructible, czyli taki, taka osoba, której się trudno się rozprasza. Oczywiście to nie chodzi o to, że nigdy się nie rozprasza, ale że potrafi zarządzać swoim skupieniem. I więc po raz kolejny mówiłem o mózgu, mówiłem o tym, jak, jak nasz mózg płata nam figle, tylko nie mówiłem o mózgu już sapiensa na zakupach, nie mówiłem o mózgu w przypadku percepcji, wirali i tych rzeczy, które już wcześniej mówiłem, tylko tym razem postawiłem na mózg w pracy i, i jak to jest, co nas rozprasza, a bardziej może ku czemu my się rozpraszamy, dlatego że sam mechanizm rozproszenia jest niezwykle ciekawy.
Mhm.
My lubimy myśleć o, o tym, że to technologia nas rozprasza, że powiadomienia nas rozpraszają, a bardzo często to jest tylko bodziec dla naszego mózgu, mózgu, dzięki któremu on może uciec przed, przed rozproszeniem. Więc o tym mówiłem, mówiłem o, o planowaniu, e, mówiłem o, o time blocking, czyli o blokowaniu czasu na, na poszczególne zadania, e, o tym, jaki, jak, jak mózg lubi uciekać przed dyskomfortem, co z tym zrobić. No i też jaka jest neurobiologia skupienia.
A gdybyś miał zostawić z jakąś jedną myślą przewodnią swoich odbiorców po dzisiejszej prezentacji?
To powiedziałbym tak, że jeśli chodzi o zarządzanie swoim skupieniem, to to jest najczęściej zarządzanie dyskomfortem związanym z ciężką pracą. Bo oczywiście e, to nie jest tak, że każda praca e, jest pracą, od której my chcemy uciekać, ale bardzo często, kiedy siadamy do pracy, to nawet bardzo zaangażująca czy, czy interesująca praca w pewnym momencie może wiązać się z jakimś dyskomfortem. E, I w tym dyskomforcie nasz mózg, jak tylko go odczuje, ten dyskomfort, to będzie chciał uciec i wykorzysta wszystkie wskazówki z otoczenia, żeby móc uciec. Tak, czasem to będzie ucieczka w kierunku skrzynki mailowej, czasami smartfona, czasami ucieczka w kierunku lodówki, żeby sprawdzić, co tam nas czeka poza, poza światłem. I jeśli chciałbym powiedzieć, to jest właśnie, że zarządzanie swoim uwagą i skupieniem to jest zarządzanie swoim dyskomfortem, czyli nauczyć się go zauważać i nauczyć się na niego dobrze reagować, a dobrze reagować to jest po prostu przekonać swój mózg, okej, dobra, widzę, stary, co chcesz dla mnie zrobić, wiem, że chcesz mnie uratować przed tą pracą, która jest żmudna, być może nudna w momentami, ale z pewnością trudna. Widzę, że chcesz to dla mnie zrobić, ale popracujmy jeszcze dziesięć minut i zobaczymy, jak się wtedy będziesz czuł. I to jest akurat technika, którą stosuje się w terapii poznawczo-behawioralnej, która sprawdza się nawet w terapii uzależnień, ale też doskonale może się sprawdzać w pracy nad swoim skupieniem.
A myślisz, że w takich czasach, można powiedzieć, w których jesteśmy przebodźcowani, jednak mimo wszystko to jest jedna z cenniejszych umiejętności, taka umiejętność
No to jest tak, że Cal, Cal Newport, ale też Nir Eyal czy, czy James Clear, czyli ta, ta trójka autorów, którzy mnie inspirują do poszukiwań Ale też cała masa innych badaczy mówi o tym, że jednak rzeczywiście ta umiejętność skupiania się może być uniwersalną umiejętnością, która będzie nas odróżniała od tych, którym po prostu będzie ciężej.
odcięcia się, skupienia?
Tak?
Mhm.
I oczywiście, że są takie prace, czy też takie branże, w których to skupienie nie jest aż tak istotne, ale bardzo często tam, gdzie chcemy naprawdę dać jakąś wyraźną wartość światu, no, no na przykład przygotować dobrą, skupioną rozmowę, ale też w skupieniu rozmawiać, no to musimy się nauczyć skupiać, tak? Gdybyśmy się teraz nieustannie rozpraszali, to ta rozmowa nie byłaby dobra, na pewno byłaby gorsza, gdybyśmy się rozpraszali.
Mhm. A rozpraszaczy jest dużo. W...
A rozpraszaczy jest dużo i, i oczywiście tutaj jest o tyle łatwiej, że, że, że ta rozmowa jest po prostu przyjemna, ale e, bardzo często jest tak, że jesteśmy na przykład na spotkaniu, na którym musimy przetrawić e, całą masę trudnych informacji, e, takich obciążających poznawczo, czyli takich, które wymagają dużego skupienia i to nam przychodzi z trudem i wtedy właśnie możemy sobie pozwolić, szczególnie jeśli to jest spotkanie online, na taką ucieczkę. Ale to też jest tak, że my popełniamy, e, znaczy, że jasne, teraz bodźców jest więcej i podejrzewam, że można postawić takie założenie, że żyjemy w świecie, w którym tych bodźców jest naprawdę więcej niż kiedyś, ale już w starożytnej Grecji, już Sokrates, Arystoteles narzekali na tak zwaną akrazję, czyli taki, taką właśnie nieumiejętność przyłożenia się do ciężkiej pracy, czyli że człowiek ucieka przed tym dyskomfortem i zawsze uciekał.
Mhm.
I ewolucyjnie ma to swoje uzasadnienie. No bo wiesz, jeżeli odczuwam głód, no to ten dyskomfort pcha cię do działania, czyli do poszukiwania jedzenia.
Mhm.
To jest super. Jeżeli odczuwasz zmęczenie czy znużenie, no to dyskomfort pcha cię do tego, żeby odpocząć. Jeżeli zaczynasz się nudzić w otoczeniu, to zaczynasz szukać nowych miejsc i super, ewolucyjnie. Tylko że to, co pięćdziesiąt tysięcy lat temu nam służyło ewolucyjnie, teraz nie do końca nam służy, no bo, bo, bo środowisko się bardzo zmieniło.
Destrukcyjne.
Sami żeśmy sobie ukształtowali zresztą środowisko, w którym wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Jeżeli ja e, nudzę się swoją pracą, to nie muszę naprawdę bardzo daleko szukać bodźców, które pomogą mi uciec przed tą, przed tym dyskomfortem. Wystarczy smartfon, wystarczy powiadomienie, wystarczy pilot i odpalenie Netflixa.
A w jaki sposób skupiasz się, przygotowując do prezentacji na I Love Marketing?
Bardzo pomaga mi technika blokowania sobie czasu, czyli tak mniej więcej na trzy miesiące przed, przed samą prezentacją włączam taki pierwszy bieg, gdzie mam raz w tygodniu zablokowaną godzinę, ale zablokowaną na całą godzinę na pracę nad I Love Marketing. Potem zwiększam częstotliwość tego do dwóch godzin, no a potem jest tak, że jest jeden dzień poświęcony już tylko na szlifowanie i jest zablokowany czas, czyli ja nie pozostawiam sobie miejsca na taką spontaniczność, bo wiem, że wiele osób mówi, że no ale trzeba poczekać na wenę i tak dalej. To wena jest mocno przereklamowana. Nie trzeba czekać na wenę, trzeba po prostu usiąść na tyłku i zacząć robić. I najwyżej ten pierwszy draft czy pierwsza próba nie będzie najlepsza, ale będzie i można już coś z tego, coś z tego zrobić. Czekanie na wenę bardzo, bardzo się źle kończy.
Ja też jestem kimś takim, kto bardzo lubi, zarówno pisząc książki, jak i e, przygotowując się do prezentacji, samemu się też czegoś nauczyć. Czyli to nie jest tak, że ja tylko mówię o tym, co już wiem, tylko szukam rzeczy, których jeszcze nie wiem, żeby móc się ich nauczyć i potem się nimi podzielić.
W ten sposób też stymulujesz swoich studentów do, do, do myślenia, do działania?
Myślę, że tak. I oczywiście to jest tak, że no, wszystkich pewnie nie mogę stymulować, ale, ale myślę, że wielu moich studentów, tych, którzy chcą się zmierzyć z dyskomfortem, jakim jest na przykład nie wiedzieć, albo dyskomfortem własnych poszukiwań, są, są za to wdzięczni.
Mhm.
No ja myślę, że e, jest tak, że my bardzo, że ludzie się dzielą w ogóle na tych, którzy chcą mieć podane e, wiele rzeczy na tacy. Ja ich za to nie winię, czyli na przykład, no, nie wiem, płacą za studia podyplomowe i chcą mieć podane na tacy, chcą wiedzieć, jakie są narzędzia i tak samo są e, ludzie na widowni I Love Marketing, którzy chcą przyjść po gotowe, że tak powiem, zebrane i syntezowane, ale są też tacy, którzy szukają, okej, dobra, jest, e, dostaję może wiedzę, tak, ale dostaję też ścieżki możliwe rozwoju i sam muszę decydować. To jest oczywiście trudniejsza droga niż dostać coś gotowego, zapakowanego. E, to jest trochę tak jak w tym spektrum od gotowego dania przez Thermomix aż do kończenia kursu na Cordon Bleu.
A w, jakbyś miał ocenić, co jest najbardziej wartościowe dla odbiorców tej konferencji na żywo, na miejscu, bo wiesz, na pewno wiele osób się zastanawia, czy wziąć udział, słyszeli o tej konferencji, ale jakbyś miał powiedzieć, co z twojej perspektywy, gdybyś nagle miał się zamienić w odbiorcę, e, takiego konsumenta tej konf- konferencji.
Ja po części jestem też odbiorcą, dlatego że chociaż nie wszystkie prezentacje oglądam, to jednak e, nie odpuszczam sobie niektórych, szczególnie te, co, które wiem, że podejrzewam, że będą dobre. Tak było na przykład z prezentacją Wojtka Ławniczaka, który jest absolutnym topem, jeśli chodzi o przygotowywanie bardzo mądrych, e, przemyślanych i świetnie poukładanych prezentacji. Tak też było z Tomkiem Palakiem, który ma zupełnie inną energię. I myślę, że oczywiście tak jak ja bardzo doceniam w ogóle to, że możemy robić rzeczy hybrydowo, bo wiadomo, że dla niektórych jest czasami trudniej dojechać gdzieś, tak, no i to, to, to daje poszerzenie, to jednak jeśli można przyjechać, to warto na pewno przyjechać, dlatego że jednak ta energia e, I R L, czyli in real life, e, jest po prostu jest fajniejsza, tak? I można sobie pogadać, no to nie mówię o tym nawet, że można sobie <laughs> zrobić ze mną selfie, z czego też niektórzy korzystają, bo to jest zawsze też fajne, e, ale myślę, że, że jest coś fajnego w tym, że można sobie być tutaj, to jest w centrum Warszawy, w samym blisko, blisko pociągu, więc logistycznie jest to dobrze e, i to, i to jest, i to jest fajne. Myślę, że rozumiem każdego, dla, dla kogo opcja hybrydowa czy też online jest fajna, ale myślę, że przynajmniej raz warto przyjechać, żeby się przekonać, jaka to jest energia na miejscu.
Jesteś bardziej badaczem, teoretykiem czy praktykiem marketingu?
Chyba, chyba jednym i drugim e, pracuję, dość często pracuję z markami, z firmami. E, często o tym nie mówię, bo po pierwsze czasami są to rzeczy, które są objęte e, N D A-em, e, ale też jest coś takiego, na co zwróciła Janina Bąk, moja znakomita przyjaciółka, że Piotr, dlaczego ty się nie chwalisz? Ale to jest takie, że ja po prostu Po pierwsze, bardzo lubię działać, a trochę też nie mam zablokowanego czasu na chwalenie się, czyli nie mam, nie mam zablokowanego czasu na to, żeby o tym mówić.
Czy nie ma tej autopromocji u ciebie?
Nie ma tej autopromocji. Może trochę dlatego, że wcale nie wiedziałbym, jak to dobrze robić, tak? Bo są ludzie, którzy potrafią to robić niesamowicie dobrze i z klasą, tak? Na przykład chociażby wspomniana Janina, Janina Bąk. Janina robi to doskonale, ona buduje swoją markę, markę osobistą. Są, e, są takie osoby, które po prostu robią to wytrwale, mają zablokowany czas na to i naprawdę świetnie to robią. A ja myślę, że to jest trochę tak, że ja bym po prostu, ja mam czasami pomysły na to, ja bym chciał to robić, ale po prostu potem już nie mam czasu. A myślę, że koszt robienia czegoś źle jest o wiele wyższy niż koszt nierobienia tego, więc póki co nie narzekam, mam dużo roboty, mimo braku autopromocji, a bardzo często jest tak, że inni promują mnie po prostu dobrym słowem i potem na przykład jak przeczytają moją książkę albo popracują ze mną.
Hmm. A masz jakiś ciekawy projekt, którym mógłbyś się teraz pochwalić, nad którym pracujesz?
Ostatnio pracowałem z bardzo fajną marką e, Liście Farma Miejska e, w ramach takiego e, szczecińskiego projektu e, mentorskiego, e, gdzie miałem frajdę pracować z ciekawą nową branżą e, farm wertykalnych e, i mikroliści, więc zupełnie nowy, nowy dla mnie temat, ale pracowaliśmy sobie nad całą strategią marketingową e, i nad tym, jak pozycjonować, nad rozwiązaniami, nad testowaniem i właśnie nad, nad myśleniem i to była bardzo fajna, e, bardzo fajna i dobra, dobra współpraca. Mam też rzeczywiście szereg współpracy, współpracy szkoleniowych, które, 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 nad którymi pracuję, ale tak z tych ostatnich to byłaby farmy wertykalne, mikroliście i liście farma miejska.
Mhm. A gdybyś miał teraz dać jakąś radę komuś, kto zaczyna pracę w marketingu, kto chce się w jakiś sposób zainspirować tobą, tobą czy innymi prelegentami, ale skorzystać z waszego doświadczenia, to miałbyś jakąś radę, jak sobie, wiesz, wpłynąć na te wody marketingu w dobie sztucznej inteligencji, tego zmieniającego się świata, na co postawić? Czy to właśnie edukacja, wiedza, czy bardziej otwarta głowa?
Myślę, że myślę, że przede wszystkim wiedza, ale też nauczyć się myśleć naukowo, czyli, czyli nauczyć się myśleć, nauczyć się stawiać sobie hipotezy, nauczyć się eksperymentalnie te hipotezy weryfikować i nie bać się tego, że się możemy pomylić, nie bać się tego, że możemy nie mieć racji, nie bronić swoich pomysłów, no tylko po prostu z pokorą przyjmować, że czasami niektóre nasze pomysły, które nam się wydawały świetne, nie są wcale takie dobre. Przyjąć to z pokorą i przejść do kolejnego pomysłu.
Ja myślę, że to jest świetne podsumowanie dla wszystkich naszych odbiorców. Zapraszamy na kolejną edycję konferencji. Czekamy, czekamy na wyniki dzisiejszej.
Jak najbardziej.
Trzymamy kciuki za Piotra.
Ja trzymam kciuki za wszystkich, ale najbardziej bym chciał, żeby Wojtek Ławniczak <laughs> wygrał.
Trzymamy, trzymamy kciuki za wszystkich, ale podczas tej rozmowy tutaj na pewno nasza sympatia kieruje się w twoim kierunku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dzięki.